Witamy na konferencji prasowej przed spotkaniem w Krakowie z Wisłą Kraków. Trener Marcin Sasal, Zbigniew Małkowski i Jacek Kiełb do Państwa dyspozycji. Na początku oddajemy głos trenerowi Sasalowi.
Dzień dobry, witam. No, przeżyliśmy trzy spotkania pod rząd praktycznie w ciągu 6 dni grane i oczywiście nie odbyło się bez strat, bo tą dużą dawkę tygodniową zapłacił Paweł Sobolewski kontuzją, która praktycznie wyklucza go do końca już meczów. I to na pewno jest duża strata, jeśli chodzi o akcje ofensywne, tym bardziej, że Paweł grał bardzo dobrze w ostatnich spotkaniach. Jesteśmy poobijani, dzisiaj i wczoraj mieliśmy praktycznie luźne zajęcia. Musimy się zregenerować, zostawiliśmy dużo zdrowia na boisku, szczególnie w meczu z Legią. Szkoda praktycznie tylko jednej rzeczy, wyniku, bo wynik rzeczywiście nie jest dla nas dobry. Natomiast cieszy dobra gra w tych spotkaniach i mamy jeszcze 4 mecze, walczymy o utrzymanie. Będziemy przynajmniej starali się robić wszystko, żeby tak było. Jutro mamy zajęcia o godzinie 15:30 na stadionie na Szczepaniaka i po tych zajęciach gdzieś po godzinie 17 wyjedziemy na zgrupowanie przedmeczowe przed meczem z Wisłą Kraków. Ponieważ w tej chwili Nikola Mijajlowicz pojechał i Edi Andradina na USG. Dzisiaj praktycznie 20 ludzi, która jutro będzie trenować i 18 zostanie. Nie wiadomo, jaki jest stan kontuzji. Zawodnicy w większości przypadków są pomęczeni, ci, którzy grali te trzy spotkania. Natomiast pozytywy to są takie, że morale zespołu jest na pewno wysokie, bo znamy swoją wartość. No i wracają ci, którzy nie mogli grać w meczu z Legią, czyli Aleksander Vuković i Artek Jędrzejczyk. W związku z tym na pewno będziemy się starali zagrać równie dobre spotkanie z Wisłą, jak i z Legią. Oczywiście liczę na to, że efekt będzie o niebo lepszy. Czyli 20 zawodników, którzy są brani pod uwagę na mecz z Wisłą. Radosław Cierzniak, Zbigniew Małkowski, Dariusz Łatka, Nikola Mijajlowicz, Paweł Stano, Hernani, Aleksander Vuković, Kamil Kuzera, Cezary Wilk, Grzegorz Lech, Paweł Kaczmarek, Maciej Tataj, Krzysztof Gajtkowski, Jacek Markiewicz, Jacek Kiełb, Edi Andradina, Łukasz Maliszewski, Ernest Konon, Artur Jędrzejczyk, Michał Zieliński. I oczywiście kto z Państwa nie zdążył zapisać, zostawię tutaj to, co mam przed sobą, żebyście mogli sobie uzupełnić, skorygować skład. No ja może tyle, dziękuję bardzo.